Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was na projekt denko. Dzisiaj mamy denko z marca. No i oczywiście film będzie podzielony na dwa odcinki. I pierwsza rzecz, jaką mam tutaj wykończoną, to jest tonik z Sorai, sto pięćdziesiąt mililitrów, tonik z zawartością witaminy C i kwasem glikolowym. Bardzo dobrze mi się sprawdził produkt, stosowałam go rano i wieczorem. Przepięknie pachnie cytrusowo, ale jak macie jakieś, wiecie, zadrapania na skórze, no to będzie tonik piek. Natomiast moja skóra się do niego przyzwyczaiła, zużyłam dwa opakowania i z przyjemnością na jesień, zimę znów do niego powrócę, więc polecam. Kolejna rzecz do golenia Gillette, oczywiście żel do golenia. U mnie używa tego cała rodzina. Produkt jest wydajny, ułatwia golenie, także mamy oczywiście kolejne opakowanie. Maska w płacie z Lomi Lomi. Tutaj miałam maseczkę z jarmużem, z witaminami A i E i ona miała pomóc poszarzałej skórze, żeby właśnie lepiej wyglądała. Bardzo lubię te maski w płacie właśnie z tej marki, i te warzywne, i te owocowe, także jak najbardziej Wam polecam, bo maseczki się sprawdzają. Płatki do zmywania makijażu, duże opakowanie płatków z Cien, to są płatki bawełniane i jak najbardziej się u mnie sprawdzają. Tak samo jak te chusteczki bawełniane z Tami, pięćdziesiąt cztery sztuki, to są te o zapachu owocowym. Grube chusteczki, fajnie nasączone, zmywają wszystko z dłoni, z umywalki, z pędzla, więc oczywiście kolejne opakowanie mam w użyciu. Następna rzecz pielęgnacyjna to jest moja ulubiona esencja Korean Beauty, czyli Biotanic i niestety już ten produkt jest niedostępny w Rossmannie. Mam jeszcze jedno opakowanie już na wykończeniu, tu było trzydzieści mililitrów. Świetna esencja, pięknie nawilżająca skórę. Ja stosowałam sobie to rano i wieczorem. Pompka typu Airless, czyli wszystko do końca ładnie się wydobywa z tego opakowania. Skóra aksamitna, nabłyszczona, rozświetlona. Pięknie pachniał ten produkt, niestety nie widzę już go w Rossmannie od dłuższego czasu, ani tej nawilżającej, ani tej wzmacniającej, więc nie wiem, czy produkt zupełnie został wycofany z oferty. Muszę jeszcze zobaczyć na stronach internetowych, czy jest do dostania. Jak mi się uda, to na pewno go jeszcze zakupię. Z Yves Rocher mam tutaj szampon i żel do mycia ciała, natomiast ja zużyłam to jako żel do mycia ciała. dwieście mililitrów, Monoi, przepiękny zapach, gęsty produkt, dobrze się pieniący, dobrze myjący ciało, dość wydajna mm, pojemność, także jak wiecie, ja żele z Yves Rocher lubię i bardzo często do nich powracam. Pasta do zębów Blend-a-med, która niesamowicie mnie zdenerwowała. Pierwszy upadek z umywalki, opakowanie się po prostu rozwaliło. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, żeby opakowanie spadło mi z umywalki i się po prostu zepsuło.
Pasta dość mocno ścierająca szkliwo. Nie podobało mi się to, miałam te drobiny wszędzie, więc użyłam, ale myślę, że tej wersji już więcej nie kupię. Ale tą z Himalaya Mint Fresh uwielbiam. To jest dla mnie idealna pasta. Pięknie odświeża oddech, super czyści ząbki. Oczywiście kolejne opakowania mamy i zużywamy. Tu mam opakowanie po Anwen Shake Your Hair. To jest ten produkt wzmacniający włosy. Zawiera mnóstwo fajnych mikroelementów i muszę Wam powiedzieć, że produkt działa. Cztery miareczki wsypujecie sobie do szklanki, zalewacie mniej więcej połowę wody, wypijacie i włosy są wzmocnione, ładniej wyglądają, są bardziej lśniące i przestały mi tak wypadać, więc następne opakowania oczywiście mam i zjadam. Podkład z Catrice Camouflage zero dziesięć Light Beige. Dla mnie to jest świetny produkt, trzydzieści mililitrów, produkt z pompką. Idealnie się utrzymuje u mnie na twarzy przez wiele godzin, nawet przy maseczce. Piękny kolor, ładnie się trzyma na twarzy, nie wybłyszcza się tak szybko. No i muszę sobie kupić kolejne opakowanie, bo już niestety więcej nie mam. Tonik Phytomed do skóry wrażliwej i suchej, tu było dwieście mililitrów. On ma bardzo specyficzny zapach. Lukrecja może delikatnie szczypać, może podrażniać skórę, natomiast u mnie nic złego się nie dzieje. Ja przypominam, że tonik stosuję zawsze rano i wieczorem przy pielęgnacji. Bardzo fajny produkt, odświeżał skórę, także myślę, że za jakiś czas znów się u mnie pojawi. Mam tutaj gąbeczkę z Hebe. Całkiem spoko jest ta gąbka, no niestety tu jest brudasek, muszę się już z nią pożegnać. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że całkiem spoko nakładało się podkład i jest jak dla mnie dobrym zamiennikiem tych gąbek od Hani. Natomiast no jak mam gąbeczkę od Hani, to wiadomo, że od niej będę ją wybierać. Ta z Ewa, z Hebe jest też całkiem spoko. Chciałam powiedzieć z Eveline, bo z Eveline też są takie różowe, bo ostatnio córce kupowałam. Także ta z Hebe jak najbardziej ok. Tu mam trochę klejącą rzecz, ale to jest Semilac i to jest top. Świetnie się sprawdza produkt, fajnie wyglądają paznokcie. No i oczywiście kolejne opakowanie mam, ale strasznie się świni ta butelka, także strasznie się klei, pomimo tego, że ja uważam, żeby wiecie, ten produkt się tam nie wydostawał na zewnątrz, ale niemniej jednak gdzieś tam się klei. Z Vianka mam tu balsam do ciała odżywczy z ekstraktem miodunki, lnu i nagietka, trzysta mililitrów. Produkt jest naturalny, macie trzy miesiące na zużycie tego opakowania. Produkt jest świetny, ma kolor delikatny, taki budyniowy, przepięknie pachnie jak dla mnie. Natomiast ja lubię ziołowe zapachy, one mi nie przeszkadzają w kosmetykach. Produkt dość wydajny, świetnie się rozprowadza na skórze, pięknie pachnie, ładnie jest skóra nawilżona, produkt jest z pompeczką, więc też jest fajna aplikacja. Bardzo, bardzo lubię, to jest moje już chyba drugie opakowanie.
I za jakiś czas znów do niego powrócę. Tu mam Yves Rocher żel pod prysznic dla mężczyzn, bardzo przyjemna konsystencja, fajnie pachniał, ładnie się domywało ciało, więc może za jakiś czas znów do niego wrócimy i kupię go po prostu dla męża. Krem z Bergamo. Krem przeciwzmarszczkowy, nawilżający, z filtratem śluzu ślimaka, przepiękne opakowanie. Tu było pięćdziesiąt mililitrów, szklany słoiczek. Praktycznie był bez zapachu, kolor był taki jasno-różowy, natomiast muszę Wam powiedzieć, że krem bardzo mazał mi się po twarzy, nie chciał się wchłaniać, no i sprawdziłam sobie skład. Na drugim miejscu silikon, tak jak podejrzewałam, krem się u mnie nie wchłaniał, nie było żadnego nawilżenia, skóra była rano sucha jak wiór, a więc pół opakowania zużyłam na twarz, a reszta poszła na nogi. Także krem myślałam, że będzie fajny, niestety u mnie się nie sprawdził. Cien, mydełko w piance, tutaj mam papaję, trzysta mililitrów. Ja uwielbiam te mydełka, świetnie pachną, są wydajne, tanie, dobrze domywają dłonie, więc kolejne opakowanie mam już zakupione. Z Yves Rocher, coś z kalendarza z właśnie tej marki. Płyn taki micelarny, żel micelarny w sumie do mycia twarzy i muszę Wam powiedzieć, że był świetny. Super się myło właśnie buźkę wieczorem. Dość wydajna była ta pojemność, tu jest tylko trzydzieści mililitrów. Bardzo przyjemnie pachniał, używałam go sobie ze szczoteczką, bardzo fajnie się pienił, ale nie za mocno, więc kto wie, czy nie pokuszę się na pełne opakowanie. Z Isany mam tutaj te perełki takie do kąpieli, wanilia i kokos. One są w ogóle niebieskie, barwią wodę na niebiesko, przepięknie pachnie w całej łazience i ja sobie to używam na kilka właśnie kąpieli. Nie wsypuję tego na raz, bo zapach byłby zbyt intensywny dla mnie, natomiast na kilka kąpieli, taki dodatek do, wiecie, kąpieli, do wanny, żeby woda była błękitna i przyjemnie pachniało. Jak najbardziej się to sprawdza. No i oczywiście kupiłam sobie kolejne opakowanie. Szampon do włosów z Joanny i to był szampon, który miał nadawać cieplejszy odcień włosom blond. Z przyjemnością go zużyłam, nie zauważyłam, żeby jakiś tam, wiecie, kolor był wzmocniony, żeby był cieplejszy blond, ale szampon świetnie mył włosy, sprawdził się, no ale wiadomo, do tego produktu już nie wrócę. Jeszcze jedno maleństwo z kalendarza z Yves Rocher to był żel pod prysznic z arganem i różą. Fajny produkt, no wiadomo, maleństwo, starczyło mi na kilka aplikacji, gęsta konsystencja, fajnie się pieniąca, dobrze myjąca, więc jak najbardziej mogę Wam żele z Yves Rocher polecić. No i został mi jeszcze dezodorant Nivea, duże opakowanie, jak wiecie, mój ulubiony, przepięknie pachnie takim tradycyjnym kremem Nivea.
Trzyma świeżość przez wiele godzin. No i wiadomo, kolejne opakowanie mam i używam. I na koniec został mi płyn micelarny lipowy z Sylveco, dwieście mililitrów, fajna konsystencja, dobrze zmywająca wszystko z twarzy i z oczu. Natomiast mam wrażenie, że po nałożeniu tego płynu na płatek, płytek był po prostu taki tępy, ale płyn zmywał wszystko, więc jak najbardziej jest na plus. Delikatnie pachniał, dość specyficznie ziołowo. To jest moje już kolejne opakowanie i myślę, że z przyjemnością za jakiś czas znów powrócę do tego produktu i mogę go Wam spokojnie polecić. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część denka. Dzisiaj Wam dziękuję ślicznie, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!